Brązowe medale Mistrzostw Polski uczników Górnika Grabownica, Puchar Kraju, występy w kadrze narodowej zawodników Brzozowskiego Klubu Sportowego Jiu-Jitsu oraz awans i udane rozgrywki w trzeciej lidze siatkarzy Mosiru Brzozów to bodaj najważniejsze sukcesy sportowców naszej gminy w ubiegłym roku. Te i inne osiągnięcia zostały dostrzeżone i uhonorowane podczas Gali Mistrzów Sportu, które u progu ferii zorganizowano w Brzozowskim Domu Kultury. Już po raz trzeci burmistrz Brzozowa Józef Rzepka uhonorował najlepszych nagrodami Orzeł Sportu Gminy Brzozów. Wydarzenie to w symboliczny sposób łączy przeszłość z dniem dzisiejszym. Gala Orłów Sportu odbyła się bowiem w dawnym gmachu Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Brzozowie. W tym roku nowością było przyznanie nagrody za sportowy sukces roku. Pierwszą laureatką tego tytułu została utalentowana uczniczka z Grabownicy Starzeńskiej Aleksandra Ryba, brązowa medalistka indywidualnych mistrzostw Polski seniorów, które w 2011 roku odbyły się w Chorzowie.
Myślę, że największym sukcesem jest trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski Seniorów w tamtym roku, ponieważ jednak w kategorii seniorów ciężko się jest wybić. Starsze zawodniczki nie chcą nas do tego <laughs> dopuścić. A wcześniej, no to cóż, no na Mistrzostwach Polski Juniorów, jakieś tam miejsca na podium, Puchar Polski, to też było ważne osiągnięcie. No i myślę, że największym jest wyjazd na Mistrzostwa Świata w 2006 roku. Na Londyn to za wcześnie, na pewno nie. Teraz studia. Teraz studia i na razie łucznictwo jest tylko tak jakby taką odskocznią od rzeczywistości dla mnie. Mam nadzieję, że kiedy na studiach się troszkę sytuacja uspokoi, to będę mogła się oddać właśnie łucznictwu. W sumie robię to od czwartej klasy szkoły podstawowej, więc w tym momencie jest mi naprawdę ciężko z tym, ciężko to rzucić. Jeżeli dłużej nie chodzę na trening, to czuję się jak narkoman na głodzie. Już teraz, kiedy trenuję w sumie nieregularnie, wygrywam z kadrowiczkami, więc mam nadzieję, że jeżeli się przyłożę już tak, jak ma być do treningów, to się to kiedyś uda. Byłoby fajnie.
Wzruszającym akcentem było wspomnienie świętej pamięci Jana Olejki z Grabownicy Starzeńskiej, wybitnego nauczyciela, działacza sportowego i społecznika, m.in. byłego radnego Rady Miejskiej w Brzozowie. Honorowe wyróżnienie odebrała żona Zofia Olejko. W tym roku dominantą gali była piłka siatkowa. W krótkiej prezentacji prowadzący galę Mariusz Kaznowski przedstawił historię tej dyscypliny sportowej w Brzozowie. Następnie burmistrz wręczył weteranom honorowe wyróżnienia za rozwój siatkówki w naszym regionie. Otrzymali jej trzej zawodnicy i działacze: Zbigniew Sawka, Jan Dudycz oraz Jerzy Siwak.
No, wspomnienia są bardzo dobre.
Stwarzaliśmy drużyny siatkarskie w różnym wieku, od młodzików począwszy, skończywszy na seniorach. Także wspomnienia są wspaniałe.
Jerzy Siwak, były nauczyciel zespołu szkół budowlanych w Brzozowie, wspominał sukcesy osiągnięte z grupami młodzieżowymi siatkarzy. Podkreślał przede wszystkim znaczenie dyscypliny w tym sporcie.
Z tych wszystkich lat to najbardziej sobie cenię dyscyplinę, bo dyscyplina na zajęciach to jest priorytetem w późniejszym szkoleniu całym. Jeżeli człowiek by sobie dał wejść na głowę młodzieży, to nie ma potem szansy jakichkolwiek zrobienia jakiegośkolwiek wyniku sportowego. Największym moim sukcesem to były Mistrzostwa Polski strefowe juniorów młodszych w Częstochowie. Po raz pierwszy startowaliśmy na tak poważnej imprezie. Potem już ci chłopcy, jeżeli przeszli do juniorów starszych, brali udział również w Mistrzostwach Strefowych Polski też w Brzozowie, bo wtedy organizowaliśmy te mistrzostwa i to najbardziej wspominam. No, dzisiaj to przypominały mi się stare czasy, począwszy od tego, jak startowałem, skończywszy na zakończeniu kariery mojej trenerskiej. Także emocje były wspaniałe.
Brzozowska siatkówka to nie tylko historia, ale i współczesność. Dużą radość kibicom sprawili siatkarze drużyny seniorów klubu Mosir Brzozów. W zeszłym sezonie ten młody, ambitny zespół zdobył awans do trzeciej ligi, w której z dużym powodzeniem prezentuje się w obecnym sezonie. Za osiągnięcie to drużyna siatkarzy otrzymała tytuł Orłów Sportu. Niewątpliwie do sukcesu przyczynił się krośnieński trener Bernard Półtorak, którego uhonorowano tytułem trenera roku.
Proszę sobie wyobrazić, że prawie że na koniec mego życia trafiłem na bardzo ambitny, ogromnie pracowity zespół. Takiego zespołu pracowitego i ambitnego nie spotkałem w swoim życiu, gdzie no muszę powiedzieć, że 38 lat już się param tą siatkówką. Jest to uzależnienie od tego, jakie cele zostaną postawione przez klub. Naraz z marszu to, co myśmy zrobili z czwartej do trzeciej, z trzeciej załapaliśmy się do pierwszej czwórki, gdzie może się wszystko zdarzyć i możemy zająć miejsce w pierwszej dwójce, jak również być czwartym. Pierwsza dwójka awansuje do półfinału Mistrzostw Polski i gra o drugą ligę. Zajmiemy trzecie czy czwarte, jest to również ogromny sukces. Sukces Zawodników i no, sponsorów, jak również dyrekcji Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Nie mówiąc o panu burmistrzu, gdzie tak ciepłego przyjęcia i akceptacji ze strony władzy no, nie zdarzyło mi się doświadczyć. Jestem ogromnie zbudowany tą uroczystością, bo jest to mała ojczyzna, gdzie docenia się talenty na miarę swoich możliwości, gdzie w tej rzeczywistości trafiają się również rodzynki takie jak na przykład ta łuczniczka z kadry narodowej, jak również ci ze sportu walki. Dlaczego koniec kariery? Proszę spojrzeć na moje włosy, trochę są białe.
Oprócz Bernarda Półtoraka tytułem trenera roku został również nagrodzony szkoleniowiec łuczników Górnika Grabownica Jacek Ryba. Pod jego okiem trenuje nie tylko Aleksandra Ryba, ale doprowadził on w zeszłym roku do trzeciego miejsca w kraju drużynę młodzieżowców w składzie Radosław Piotrowski, Mateusz Ryba i Radosław Ryba. Również brązowi medaliści młodzieżowych mistrzostw Polski, które w 2011 roku odbyły się w Brzozowie, zostali nagrodzeni tytułem Orłów Sportu. Nie gorsze od swoich starszych kolegów były brązowe medalistki halowych mistrzostw Polski młodzików w Żywcu. Za to osiągnięcie drużynowe tytuł Orłów Sportu otrzymał także zespół w składzie Patrycja Kendra, Agata Ryba i Karolina Toczek. Artystyczną oprawę uroczystości zapewnił zespół instrumentalno-wokalny Brzozowskiego Domu Kultury, wykonawcy wielu przebojów polskiej i światowej muzyki popularnej. Nie byłoby gali sportu bez przedstawicieli najpopularniejszej dyscypliny – piłki nożnej. Tytuł drużynowy Orła Sportu Gminy Brzozów przyznano najlepszemu obecnie w powiecie brzozowskim zespołowi seniorów klubu Płomień Zmiennica, który lideruje w klasie A na półmetku rozgrywek. Indywidualnie uhonorowano wyróżniających się graczy drużyn seniorów Bogusława Gładysza z Iskry Przysietnica oraz Grzegorza Wojtowicza z Brzozowi Brzozów, w którego imieniu nagrodę odebrał prezes klubu Tadeusz Fejdasz. Indywidualne tytuły Orłów Sportu przypadły również najmłodszym zawodniczkom i zawodnikom. I tak w grupie sportu walki Brzozowski Klub Sportowy Jiu-Jitsu otrzymał dwie nagrody. Dla dwóch par startujących w kategorii Duo System. Para młodzieżowa Artur i Przemysław Czoporowie oraz para mieszana juniorów Dominika Tomoń i Łukasz Szuba zdobywały pierwsze miejsca w Mistrzostwach Kraju, Pucharze Polski i startowały w barwach narodowych podczas Mistrzostw Europy w Belgii. Natomiast Ewa i Grzegorz Bartmanowie, utalentowane rodzeństwo zawodników brzozowskiego klubu Kyokushin Karate, zostali uhonorowani tytułami Orłów Sportów za zwycięstwa indywidualne w zawodach Pucharu Polski, Mistrzostw Makroregionu i turniejów ogólnopolskich.
Plany? Nie wiem. Mam nadzieję, że będę mogła dalej trenować i nie będzie żadnych przeszkód. Planuję coś w przyszłości wiązać karate z życiem. Mam nadzieję, że uda mi się jakieś tam większe mistrzostwa zdobyć i trzymam za to kciuki. Chciałabym kiedyś wystąpić na dużej arenie, myślę o mistrzostwach Europy, świata. Razem z bratem trenujemy w klubie i jest bardzo sympatycznie i mam nadzieję, że utrzymamy to dalej.
Wspólnie trenujemy, my się nie kłócimy i tak. Staramy się jak najwięcej ze sobą czasu spędzać na treningach, staramy się tak jakby sparingować ze sobą i tak dalej. No zdecydowanie siostra. Brązowy pas zdobyła to. Szacun.
Również pozostałe nagrody wraz z tytułami orłów sportu przypadły utalentowanym młodym zawodnikom. W ich gronie znalazły się tenisistki stołowe Uczniowskiego Klubu Sportowego Płomyk Zmiennica, Paulina Dziedzic i Katarzyna Kułak, ping-pongista klubu LKS Turzepole Kamil Wojtoń oraz szachista Brzozowi Jakub Gładysz. I właśnie walory wychowawcze sportu, wspieranie sportu młodzieżowego, słowem wychowanie w zdrowym duchu młodego pokolenia za swoje podstawowe zadanie uważają brzozowskie władze samorządowe. Podkreślił to w swojej wypowiedzi organizator i honorowy patron konkursu Orły Sportu Gminy Brzozów, burmistrz Józef Rzepka.
Myślę, że ta impreza bardzo mocno już weszła w działalność i w życie naszej gminy. Widzimy, obserwujemy, że jest coraz większe zainteresowanie tą imprezą, ale przede wszystkim to nie chodzi o samą imprezę, ale przede wszystkim chodzi o to, że mamy się czym pochwalić nie tylko na arenie gminy, województwa, ale również i kraju. I czujemy się w obowiązku uhonorować wszystkich tych, którzy promują gminę Brzozów, którzy osiągają dobre wyniki w sporcie. Mamy im okazję rokrocznie podziękować w taki oto właśnie sposób poprzez tą galę Orły Sportu w gminie Brzozów. Ja myślę, że każdy sukces jest bardzo ważny. Dyscyplina dyscyplinie jest równa i nie da się przełożyć sukcesów jednej dyscypliny na drugą. Są dyscypliny, tak w naszej gminie, jak i w skali całego kraju, które są bardzo popularne, a mniej popularne, jak się okazuje, dyscypliny w chwili obecnej mają wyniki, dobre wyniki w skali kraju. To się przekłada chyba też i na teren, na tą społeczność lokalną, bo widzimy, że i siatkówka jest bardzo popularna u nas obecnie, łucznictwo, sporty walki. I myślę, że w tym kierunku należy iść ze wspieraniem, jeśli chodzi o wsparcie finansowe i nie tylko w gminie Brzozów.
Burmistrz podczas gali przypomniał też, że samorząd gminy Brzozów na przestrzeni minionych lat wybudował 6 hal sportowych, a w tym roku zostaną ukończone jeszcze dwie kolejne. Powstały już 4 boiska wielofunkcyjne. Gmina posiada krytą pływalnię, w minionym roku został oddany odkryty kompleks kąpielowy. Bazą obiektów sportowych zarządza Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Brzozów był w zeszłym roku organizatorem imprez sportowych rangi krajowej.
To jest bardzo ważne, że w taki sposób chcemy zadbać przede wszystkim o wychowanie młodzieży.
Podczas gali przyznano także tytuł mecenasa sportu. W tym roku honorowano nim sponsora drużyny siatkarzy, firmę Polikat z Brzozowa. Na zakończenie wystąpiła grupa mażoretek działająca przy Orkiestrze Dętej Brzozowskiego Domu Kultury Fireband. Dziewczęta mają w swoim repertuarze efektowne pokazy choreograficzne.